Taka szansa. I taka z niej przyszłość. Wszystko pachnie przekrętem i lipą. Śmietnik Europy nad Wisłą. To funduje nam Tusek z ekipą. Tak to rządzą w tym naszym domu. Taka gwiazdka Für Deutschland im błyska. Złom wiatraczny, tramwaje ze złomu, inżyniery też z wysypiska. Już się czają z zachodu te hordy. Jakie hordy? Dochtory to w bieli. Przyjmą każde badziewie zza Odry. Będzie medal i fucha w Brukseli. Żaden bajzel ich nie pogrąży. To ich norma i żadnej w tym dramy. Wagon śmierci po Polsce gdzieś krąży. I Kosiniak nic nie wie, jak Kamysz. I trzymają nas mocno za twarz. I nie puszczą, aż zrobią tu zamęt. Chciałaś tego, Polsko, więc masz. Przypominam to wciąż. Nie przestanę.